Dzień dobry. Nazywam się Iwona Sawicka, jestem prezesem Fundacji Inter Pares i nagrywam ten filmik, żeby wytłumaczyć Wam, dlaczego robimy zbiórkę na wykończenie domu dla psiego seniora i dlaczego tak bardzo potrzebujemy Waszego wsparcia. Pokrótce opowiem Wam o naszej fundacji, jak to się stało, że tutaj jesteśmy. Nasza fundacja mieści się w Rodzonem pod Golubiem Dobrzyniem. I trafiliśmy tu zupełnie niechcący. Ja razem z partnerem przeprowadziliśmy się tutaj w 2014 roku, po prostu chcąc wyprowadzić się z miasta i mieszkać bliżej natury. Ja się wychowałam w RPA i w Zimbabwe i całe dzieciństwo mieszkałam w Afryce, blisko bardzo natury, zwierząt. I ciężko mi się mieszkało w Warszawie, chociaż mieszkałam tam wiele lat. Więc w 2014 roku wyprowadziliśmy się tutaj do Rodzonego. I jednym z powodów, dla których chcieliśmy się też wyprowadzić, było to, że mieliśmy pod opieką dwa dość trudne psy ze skomplikowaną przeszłością, które nie odnajdywały się w mieście i chcieliśmy stworzyć im fajniejszy dom. Odkąd tu mieszkamy w Rodzonym, przygarnialiśmy różne biedy, które były podrzucane do lasu, wyrzucane z samochodu. Tak w zasadzie od 2014 roku to przygarniamy tutaj różne psy, zawsze szukaliśmy ich domów i w końcu stwierdziliśmy, że otworzymy własną fundację, żeby robić to porządnie, legalnie i z rozmachem. Na działce, na której mieszkamy, mogliśmy postawić tylko jeden budynek mieszkalny, ze względu na to, że jest to teren Natury 2000 i no nie mogliśmy więcej tutaj ani budynków gospodarczych, ani mieszkalnych postawić. Mamy malutki domek, w którym mieszkamy my, w którym mieści się biuro fundacji i w którym mieszkają te najbiedniejsze psy. Niestety nie wszystkie mogą tutaj mieszkać i dlatego jest tak ważne, żebyśmy mogli wybudować tym pozostałym psom bezpieczny, ciepły dom, zwłaszcza na zimę. Przyjeżdżali też do nas wolontariusze z całego świata, z całej Polski i mieszkali u nas, niektórzy nawet po 7 miesięcy i mieszkali z nami właśnie w tym domu. Wszyscy <laughs> razem potrafiło być tak, że 3 osoby spały w małym pokoiku na podłodze. No niestety teraz przestali przyjeżdżać, bo warunki są bardzo skromne i wiemy, że gdybyśmy mieli budynek, w którym psi seniorzy mogliby mieszkać, to i wolontariusze razem z nimi by się chętnie <laughs> znaleźli, którzy pomagaliby się nam opiekować nimi. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. A tutaj jeszcze piesek Chmurka. Chmurka, z którym jeździmy na dogoterapię do dzieci.
Po przedszkolach dla dzieci niepełnosprawnych jest świetna. Też znajda. Wszystkie pieski u nas są znajdami przygarniętymi. A to jest Lodzia, <laughs> kierowniczka fundacji, ta czarna. Bardzo lubią się bawić. Jeszcze Obiś. Cześć Obiś, chodź, jak ty tam przelazłeś? Teren mamy poprzegradzany. Chodźcie tu, chodź Obik. Furtkami, ze względu na to, że nie wszystkie psy się dogadują. O. <laughs> Tutaj do domu wejdziemy. Leon. A tu jest nasze biuro fundacyjne. Pieski wszędzie.
Malutki, piękny.
<laughs> Niestety nasze biuro mieści się w przedpokoju. Tam są oryginalne drzwi wejściowe do domu. W tej chwili do domu wchodzimy drzwiami balkonowymi. Pokój gościnny, w którym mieszkała trójka wolontariuszy. Jeden tylko miał łóżko, reszta mieszkała tutaj na podłodze. I tu dalsza część biura fundacji. Mój syn, czteroletni, który <laughs> asystent prezesa pierwszy. Pieski mamy wszędzie. Tutaj Malinka na kanapie. No niestety nie możemy wszystkich psów do domu wziąć, bo jest to za mały metraż po prostu. I te niektóre bardzo biedne staruszki zmuszone są mieszkać na zewnątrz. Wychodzimy z biura fundacji, czyli oryginalne wejście do domu. Tu jest jedna buda. Proszę, towarzystwo. Tak, Frida, cześć. Tak, słodziaki. No i idziemy teraz na psi wybieg. Na wybiegu dla psów mamy kojce, w których psy są trzymane na okres kwarantanny. Ewentualnie tutaj mamy psy, które nie przepadają za innymi. O. Malusia. Tutaj jeszcze. Aleks. Tak. Wybieg jest dość spory. O, jakie dziury. Dalej idziemy do naszych seniorów, do naszych staruszków z Wojtyszek.
O. Cześć, kochany. No cześć. O. Chodź. Ty, Frida, zostań. Frida gania kury. Tutaj, o, Nuka, Bosiu, <laughs> Wiktor. Gdzie macie Boryska? Indyki nasze. I to jest ich dom. Piękny. I na to właśnie zbieramy pieniążki. To jest budynek, który dostaliśmy po pewnej młodej parze, która budowała go i rozwiodła się w trakcie budowy. Miała to być willa. Może jeszcze będzie willa. Willa dla psów, tak? Tutaj będzie główny rezydent Boss. Albo Wiktor. Proszę, Wiktor ma według papierów 17 lat. I większość tego czasu przeżył w Wojtyszkach. Tak, tu mieszkają nasze króliki. Proszę. Mają wybieg i swoje nory. Psy nam pomagają odstraszać lisy. No i tak, to właśnie tu miały być wielkie przeszklone okna. Może kiedyś będą, a może będzie tutaj po prostu zewnętrzny taras dla wolontariuszy i psów. Udało nam się uzbierać pieniądze na okna w połowie budynku. Możemy tam przechowywać karmę dla psów, koce. O, zobaczcie, tutaj nasz staruszek Borys śpi. Ej, ulubiona miejscówa. W sianku. Borysek, kochanie moje. Może nie będzie... O, słonecko moje, cześć. O, jaki zaspany. Tak, Borysek bardzo chciałby też tutaj mieć dom. Tak, bo Boryska już prawdopodobnie nikt nie zaadaptuje. Nie, Borysek, kochanie. O, koleżanki gęsi. One tu rządzą, nie ma wątpliwości. Konie przed nimi uciekają, psy przed nimi uciekają. Tu mieszkają nasze owce i kozy. Niedługo przyjadą jeszcze do nas trzy psy, też staruszki, które zamieszkają razem z wami. To są bardzo spokojne, kochane psy. One potrzebują ciepła, spokoju. Kafelków na podłodze, żeby łatwiej było sprzątać. Co, Nukusia? Tak to wygląda od środka. Przestronny budynek. Mamy tutaj doprowadzone wodę, prąd.
A tutaj mamy złożone koce, które dostaliśmy od sponsora. No ale póki budynku nie zamkniemy, to te koce są tak pożyteczne, dlatego że będą zaraz mokre. Najlepsza jest słoma dla psów, ale jeśli udałoby się zamknąć, tutaj mamy taką dziurę. Mamy zamówione drzwi do tej dziury, żeby zamknąć chociaż połowę tego budynku. Ale niestety, jak tylko wpłaciliśmy zaliczkę za drzwi, okazało się, że dach nam przecieka w jednym miejscu i nie możemy tego zamknąć, żeby nam tutaj wszystko nie zgniło. Tutaj udało nam się okna wstawić, jest widok na konie. Tam jest nasza wiata i nasze koniki mieszkają zaraz za płotem. Tak to wygląda. Och. Tam nie wejdziemy, jest ciemno, ale tam są dwa pomieszczenia, w których składujemy karmę, koce. Głównie karmę dla psów, żeby szczury się do niej nie dostały. To pieski. W zasadzie chcielibyśmy wykończyć tą część, tą połowę budynku. Tutaj zrobić salon dla psów ciepły, nie za duży do ogrzania. W sumie to byłoby 100 metrów. Tam za ścianą byłby pokój dla wolontariuszy. Bardzo zależy nam na tym, żeby ci ludzie z zagranicy przyjeżdżali i nas wspierali. Oni bardzo chętnie by chcieli przyjeżdżać, ale jest bardzo niekomfortowo po prostu zimą mieszkać na 60 metrach kwadratowych z rodziną, z czterolatkiem i z 9 psami, które nie wszystkie trzymają czystość, bo niektóre są stare, schorowane. No więc mogliby tutaj mieć komfort. Już nie wspominam o tym, że dzieciaki z klubu młodzieżowego, który fundacja organizuje, bardzo lubiły naszych zagranicznych wolontariuszy. Dzieciaki ze wsi tutaj miały kontakt z ludźmi z całego świata. Uczyły się angielskiego. Dzieci niepełnosprawne poznawały nowe kultury, nie mając normalnie styczności z obcokrajowcami, bo nie mają takiej okazji wyjechać tak łatwo jak dzieci z dużych miast czy dzieci bez niepełnosprawności. Także to było nasze okienko na świat w tej małej wsi Rodzone. No i może dzięki wam uda się to zbudować, bo to jest korzystne i dla ludzi, i dla zwierząt. Nasze staruszki psie by skorzystały z tego niesamowicie, bo mieliby własną rodzinę. Ci wolontariusze się mogą zmieniać, ale będą miały swój dom i człowieka, który pomizia, pogłaszcze. No też zdarzało się, że wolontariusze po prostu wracali z psem, adoptowali któregoś psa. To jest nasze miejsce, gdzie karmimy konie. Już tu wychodzę. O, i nasze koniki, które się... O, idą, idą nasze. Proszę. Tutaj mieszkają kozy, owce.
<laughs> Dzień dobry. Cześć, kochana. Cześć, kochany. Nie tak. Kury z nimi mieszkają. O, tak wygląda nasz pustostan. Tak właśnie. No, na razie robi nam za oborę. Nasz indyk też uratowany. Mieszka tutaj razem z psami. Indyk Tadek. Idziemy do koni. Cześć, kochane. Padało ostatnio, błotko macie, tak. Błotko, mój kochany aprylisek. O. Etna. To nasz osioł Hugo. Wita się z wami i mówi: wesprzyjcie naszą zbiórkę na bunkier. Tak, Hugo też kocha wolontariuszy. Huguś też kocha wolontariuszy i chciałby, żeby wrócili do nas. 2 lata temu przed pandemią mieliśmy inne konie. Niestety zostały otrute. Ktoś dodał truciznę do wody. Nie wiemy, kto to zrobił. Podejrzewamy, że ktoś z okolicznych mieszkańców. Słyszeliśmy takie głosy, że nam zazdroszczą, że mamy stadninę koni. I podobno nam otruli z tego powodu, z zazdrości. Jeden koń tylko przeżył kaprys. Hucuł. W związku z tym założyliśmy tu monitoring. Mamy kamery na padok. Nie wiem, czy to dużo nam pomaga pod względem bezpieczeństwa, bo jeśli ktoś by chciał je otruć, to możemy sobie tylko obejrzeć, jak to robi. Nie mogliśmy zamontować ani czujników ruchu, ani nie możemy też oglądać tego cały czas, no więc nie wiem, możemy tylko złapać sprawcę, jak już będzie po fakcie. Na razie w miarę od 2 lat odpukać nic takiego się nie działo i jesteśmy w miarę bezpieczni. W każdym razie właśnie ten oto budynek jest powodem, którego założyliśmy zbiórkę. Pomógłby on wielu dzieciom, zwierzętom. No, nasza fundacja na pewno stanęłaby na nogi, mając do dyspozycji suchy, ciepły budynek, pomieszczenie, gdzie zwierzęta dochodziłyby do siebie, gdzie dzieci mogłyby na noc przyjechać, gdzie wolontariusze mogliby zamieszkać, gdzie osoby niepełnosprawne mogłyby przez cały rok korzystać z zooterapii, bo prowadzimy też dogoterapię. Wcześniej prowadziliśmy hipoterapię. Niestety ze względu na pandemię hipoterapeutka odeszła do innej pracy. O, mafia idzie.
No i tak to wygląda. Do obsługi tych wszystkich zwierząt zostaliśmy w zasadzie w trzy osoby. No zdecydowanie przydałaby nam się pomoc wolontariuszy. Przyjeżdżają do nas czasami w ciągu dnia ludzie, ale no jednak jak mieliśmy tutaj wolontariuszy na miejscu mieszkających, to było nieporównywalne wsparcie. A tutaj jeszcze mamy wybieg i kojce. Nuka chodzi luzem. Te psy, które są przyjaźnie nastawione do siebie, do innych zwierząt, są tutaj puszczone luzem, żyją w miarę swobodnie. No jedynym mankamentem jest to, że zimą będą spały w tym stogu siana. Wstawimy im tam budy i będziemy liczyć na to, że jakoś przeżyjemy. To są stare, schorowane psy. Wasze wsparcie jest na wagę złota i byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście nas, nawet jeśli nie wsparli finansowo, to udostępnili naszą zbiórkę na ten cel. Dziękuję bardzo.